T P R to wcale nie znaczy, że teraz porozmawiamy o retailu, chociaż porozmawiamy o retailu. Żabka Nano będzie miała rywala. Co czeka rynek sklepów autonomicznych w Polsce? Michał Kokoszkiewicz, zapraszam na subiektywny przegląd tygodnia. Handel się automatyzuje, bo musi, bo brakuje rąk do pracy i pewne rzeczy muszą wykonywać automaty. Musi się automatyzować, bo często jest to tańsze ze względu na niemały koszt utrzymania pracowników. Często jest to też po prostu bardziej elastyczne, dające szybkość, no i wygodę większą niż konkurencja. Szczytem takich technologicznych możliwości w handlu wydają się być obecnie sklepy autonomiczne, przynajmniej oczywiście w tym handlu stacjonarnym. Na szeroką skalę zaczął wdrażać je Amazon, który wyszedł do rynku ze swoim konceptem Amazon Go w Stanach Zjednoczonych. W Polsce oczywiście rozwój tego kanału zdominowała Żabka ze swoim szyldem Nano. Pierwszy pojawił się już dwa lata temu, to już niebawem będzie, będzie druga rocznica, kiedy pierwszy sklep Żabki stanął na terenie międzynarodowych targów poznańskich. Z biegiem czasu oczywiście sieć otwierała kolejne placówki, kolejne lokalizacje, no i obecnie w różnych miastach Polski ma już ich ponad pięćdziesiąt. Ma również sklepy w miejscach, w których no, nie zmieściłby się klasyczny sklep Żabki. No i to była jedna z idei leżących u podstaw stworzenia tego właśnie konceptu. Wejść tam, gdzie do tej pory było to niemożliwe. No i tym samym Żabka ma sklepy między innymi na terenie szpitala, w fabryce Tesli pod Berlinem, w klubach fitness, ale też w innych sklepach, no bo może funkcjonować jako store in store, chociażby w Decathlonie. Jesteś na zakupach sprzętu sportowego albo odzieży, no i nie wiem, zgłodniałeś albo chce ci się pić, wskakujesz do stojącej na środku sklepu Żabki Nano. Póki co Żabka utrzymuje na polskim rynku monopol w tym zakresie, ale coraz częściej słychać, że kolejni gracze bardzo chętnie chcieliby na niego wejść, no i zdobyć dla siebie kawałek tortu. Dwa lata temu mówiło się o planach firmy A T S Technology, chociaż był to w pewnym sensie koncept dużo prostszy niż Żabka Nano, no bo tam koniec końców Inaczej wyglądało rozwiązanie płatności, ale no, ta, ten sklep, ten koncept w sumie nie wyszedł poza fazę e, testów, ale okazuje się, że Żabka niebawem może zyskać kolejnego całkiem ciekawego i przede wszystkim dużego konkurenta, który, i to dosyć ważne, już eksperymentował w tym kanale, ba nawet otworzył trzy tego typu placówki. Chodzi o Lagardere Travel Retail. We Francji ten koncern, a w zasadzie jego spółka matka, działa chociażby w branży medialnej. W Polsce Lagardere działa w handlu, ma takie szyldy jak InMedio, jak One Minute, jak Relay, ale ma też sklepy na lotniskach, chociażby Elia Duty Free. Co bardzo ważne, no właśnie Lagardere ma już pewne doświadczenia, jeżeli chodzi o sklepy autonomiczne. Otworzył je wszystkie trzy na lotniskach. Jeden z nich w amerykańskim Charlotte przy współpracy z Amazonem, czyli firmą, która już wcześniej otwierała tego typu sklepy. Zasada działania tamtej placówki jest stosunkowo prosta, po prostu przykłada się kartę kredytową do drzwi i można wejść. To rozwiązanie zresztą jest już stosowane także w Żabkach Nano. Na lotnisku w Brukseli otwarto też podobną placówkę, ona nazywa się Quick and Easy. Ta powstała we współpracy z firmą Atos. No i tutaj za pomocą kamer i inteligentnych półek system śledzi to, co klienci zbierają z półek. Trzeci tego typu sklep powstał na lotnisku w Hongkongu. W Polsce sieć zapowiedziała chęć rozpoczęcia testów właśnie tego typu konceptów, ale nie na lotnisku. Oczywiście nie wiadomo jeszcze dokładnie gdzie, najpewniej będzie to jakieś wysokotrafikowe miejsce w dużym mieście, tam gdzie będzie wielu konsumentów chcących złapać na szybko jakieś przekąskowe produkty, jakieś słodycze, może jakieś kanapki, napoje, no bo też takiemu, takiej misji służy funkcjonowanie takich placówek. Lagardere jest dosyć tajemnicze, jeżeli chodzi o plany w zakresie testów tutaj w Polsce sklepu autonomicznego. Przedstawiciele tej firmy no nie zdradzają w zasadzie jeszcze, jaka technologia konkretnie zostanie wykorzystana. Cały czas trwają narady. Co ważne, Lagardere podkreśla, że nie chce przespać odpowie- odpowiedniego momentu, gdy ta technologia sklepów autonomicznych nabierze już wiatru w żagle. Chce po prostu być jednym z pierwszych graczy, żeby później nie musieć nadrabiać, no i przede wszystkim nie martwić się o lokalizację, o które mogłoby być znacznie trudniej. Tylko podstawowe pytanie brzmi, Czy ta technologia, ten kanał sprzedaży kiedykolwiek nabierze wiatru w żagle? Żeby nie było, to co teraz powiem, to wyłącznie moja obserwacja, a nie jakieś badanie, więc możecie w to nie wierzyć. Gdy wchodzę do Żabki Nano albo przechodzę obok niej, to zdarza mi się czasami y, obserwować osoby postronne, takie, które się gdzieś tam y, przyglądają. No i jak wchodzę do takiej Żabki Nano, to niektórzy, takie jest moje wrażenie, mają mnie trochę y, za dziwaka, że wchodzę, biorę coś tam i wychodzę bez płacze-, bez płacenia. Wiele osób przechodzi obok takiego konceptu i szepcze pod nosem, że to jest taki nowy koncept, że tutaj trzeba jakąś aplikację, że tu tam podobno bez kasy, ale tak przechodzą i generalnie yy, chyba jednak bez większego zapału. Też spotkałem się z sytuacją, że grupa młodych ludzi stała pod takim sklepem i trochę się zastanawiała, jak się do niego dostać, chyba do końca nie wiedząc o możliwościach Żabki Nano. Nie oznacza to oczywiście, żeby nie było, że ten koncept nie ma racji bytu, ale chodzi mi raczej o to, że klienci czują na razie pewnego rodzaju barierę. Barierę zamykania transakcji, płatności, a raczej jej braku. I o tym też, o, ty, o tej barierze mówi Lagardere, jako o czymś, co trzeba po prostu zlikwidować. No bo klient może się zwyczajnie bać tego, że wejdzie do sklepu, weźmie jakieś produkty z półki i tak naprawdę nie wie, czy zapłaci, czy ta transakcja się uda, czy ta płatność zejdzie. Jak nie zejdzie, nie uda się, to czy grożą mu jakieś konsekwencje? No wiecie, jak się zapłaci, to jest kasa do łapy, kasa na ladzie, zapłacone, przybite, można wychodzić, biorąc paragon. Tutaj tego nie ma. Być może niektórzy czują się trochę zagubieni. Czy zatem ten kanał może się rozwijać? Czy będzie się rozwijał? Czy będzie jednak tylko pewnego rodzaju dodatkiem do biznesu, pozostałego biznesu stacjonarnego, handlu stacjonarnego w Polsce? Czy warto rozwijać taki koncept? Tak, warto, ale przynajmniej na początku nie po to, żeby zarabiać na nim pieniądze, co pokazuje przykład Żabki. To koncept, który miał pokazać i pokazuje, że można wejść właśnie z handlem tam, gdzie do tej pory żaden detalista o tym by nie pomyślał. Kilkumetrowy pawilon w metrze, niewielki lokal na stacji kolejowej, wszędzie tam może być sklep autonomiczny. Parking pod centrum handlowym, szpital, uczelnia, akademik. Brak infrastruktury najczęściej w takich miejscach, a mimo to można tam postawić tego typu sklep chociażby w formie kontenera. Nie jest to wielki problem. Rynek absolutnie nie jest nasycony takim, takim kanałem, więc tego typu lokalizacji do takich właśnie sklepów autonomicznych jest jeszcze w Polsce bardzo dużo. Jednak tego typu inwestycje to ogromny nakład, nakład pracy, nakład pieniędzy potrzebnych do wdrożenia, ale przede wszystkim przygotowanie tego. No, same sklepy nano przynajmniej kilkukrotnie zmieniały się, zanim wyszły z laboratorium Żabki, no i zostały wdrożone publicznie. Umówmy się, Żabka nie stworzyła Żabki Nano po to, żeby zarabiać na niej pieniądze, przynajmniej nie w pierwszym okresie działalności. Chodzi o stworzenie kanału, w którym jeszcze nas nie było, no i który dotarłby do klienta w miejscu, w którym ten zupełnie by o tym nie pomyślał. A to buduje rozpoznawalność, to buduje markę, to przekłada się na pozytywny wizerunek. No i ta technologia bez kas, efekt wow, pewnie trochę szok. To powoduje, że klienci będą też przychodzić do stacjonarnych żabek, bo to im się spodoba. To będzie coś takiego wyjątkowego na rynku. Wiecie, nowość, reklama, innowacje to zawsze gdzieś tam będzie napędzać i budować pozytywny wizerunek. No ale żeby tak się bawić, no to oczywiście trzeba mieć pieniądze, a te grupa Żabka niewątpliwie posiada. I żeby nie było, nie mówię, że do tego projektu trzeba będzie wiecznie dokładać. Sieci uczą się od siebie nawzajem. Taka Żabka uczyła się na przykład od Amazona tego, jak zmniejszyć koszty takiego wdrożenia i zrezygnowała chociażby z sensorów na półkach, które ma u siebie. Amazona to z kolei zmniejszyło koszt wdrożenia. Zresztą Żabka przekonuje, że już teraz wdrożenie takiej Żabki Nano nie jest dużo droższe od uruchomienia takiego zwykłego sklepu Żabki. No ale jak sami widzicie, rynek nie został nagle zalany żabkami Nano. No a to oznacza, że najprawdopodobniej stopa zwrotu z takiej inwestycji no, jest zdecydowanie niższa niż w przypadku klasycznych żabek. Wsparcie ma też oczywiście Lagardere Travel Retail, wsparcie dużej grupy, co z pewnością ułatwi ekspansję, szczególnie na początku, kiedy trzeba po prostu będzie inwestować w rozwój tego typu sklepów, no i w testy. Nasycenie rynku, tak jak wspomniałem, żabkami nano nie jest duże, a więc specjalnie nie trzeba by było też rywalizować na asortyment czy na cenę. Po prostu trzeba by było zająć dobre lokalizacje e, i być w takich miejscach jedynym tego typu e, sklepem. Ale gdyby ta sytuacja trwała dłużej, gdyby rynek coraz bardziej się nasycał, no to okej, miejsca dla obu graczy by starczyło pewnie nawet dla większej liczby, ale moglibyśmy być świadkami ciekawego wyścigu technologicznego, którego chyba nie ma w żadnym państwie na świecie. E, wyścigu technologicznego polegającego na tym, że e, rywalizują ze sobą na rynku sieci sklepów autonomicznych. No to jest naprawdę bomba, bo no, do tej pory chyba nigdzie tak nie było. Zresztą to mogłoby nakręcać ekspansję obu tych podmiotów, no bo wzajemna rywalizacja oczywiście zwiększałaby, e, motywowałaby te poszczególne sieci do dalszego e, rozwoju i mogłyby się nawzajem nakręcać. Wszystko oczywiście dla dobra konsumenta, no bo większy wybór, szybkie dotarcie, łatwe zakupy to oczywiście zawsze jest wygodne. Ale kluczem pozostaje, i to jest chyba zadanie i dla Żabki, i dla, Gar- dla, dla Lagardere, i dla każdego, kto będzie chciał inwestować w ten kanał, przynajmniej w Polsce, kluczem będzie przełamanie tej pewnej e, bariery, no nie wiem, strachu, obaw pewnych, e, że no, ta transakcja działa i że to faktycznie mm, można robić spokojnie, nie kosztuje to y, nic poza albo użyciem karty płatniczej, albo ściągnięciem y, aplikacji. No bo jeżeli to się nie uda, jeżeli jednak ta podejrzliwość pozostanie nadal, te zdystansowanie, no to nawet wielkie grupy, które mają dużo pieniędzy, żeby dosypywać do rozwoju tego biznesu, żeby budować pewnie w pewnym zakresie pewien rodzaj marketingu na tym kanale sprzedaży, powiedzą dość, zwijamy się, to nam do niczego niepotrzebne. To już wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Was. Dzięki, że nas oglądaliście. Wy już pewnie zaczęliście majówkę, także proponuję Wam, żeby przy tej skwierczącej kiełbasce czy karkóweczce na grillu pomyśleć o wiadomościach handlowych i wejść na portal w w w kropka wiadomości handlowe kropka p l. Tam na pewno będą na Was czekać ciekawe informacje. Poza tym możecie nadal stać się posiadaczami najnowszego wydania wiadomości handlowych, papierowych, tradycyjnych. Pamiętajcie też, możecie wykorzystać ten czas, wolny czas przerwy do tego, żeby zarejestrować się do wzięcia udziału w kongresie Retail Trends. To już dwudziestego piątego maja. Czasu jest niewiele, ale bilety oczywiście można y, kupować. Cały czas trwa również y, projekt Perły Rynku F M C G. To apel do producentów. Jeżeli chcą wziąć w nim udział, no to znajdziecie szczegóły w opisie tego filmu. Ja już się żegnam, widzimy się za tydzień. Miłej majówki, odpocznijcie i trzymajcie się ciepło. Cześć!